Na Majestic R P już niebawem trafi wiosenny event. Aby umilić nam oczekiwania, do gry powróciła skrzynka wiosenna dwa tysiące dwudziesty czwarty, a także mamy kompletną nowość, skrzynka wiosenna dwa tysiące dwudziesty piąty. I w tym odcinku i jedną i drugą sobie oczywiście sprawdzimy i to, co ciekawego uda mi się zgarnąć, rozdam oczywiście wam. Zagranie na serwerze Majestic jest banalnie proste, serwer nie ma whitelisty, więc wystarczy, że założycie konto. Wchodzicie w link, który znajduje się w opisie, potwierdzacie, że macie G T A pięć, wybieracie serwer oczywiście polski, wpisujecie potrzebne dane, oczywiście kod promocyjny bachus, rejestrujecie się, pobieracie launcher i możecie grać. A więc zaczynajmy. Na początek może ta, która była w zeszłym roku. Zobaczcie, że ona jest przy okazji przeceniona, to kosztuje dziesięć procent mniej. I tak, yy, najciekawszy pojazd, który tutaj się znajduje, to oczywiście jest Senna. Bardzo chciałem mieć Sennę. Jest także jakieś Bugatti. I oczywiście jakieś tam mniej interesujące pojazdy. Proszę, ten też udało mi się kiedyś wylosować. I ten to udało mi się chyba wylosować kiedyś. Hmm. Ten także udało mi się wylosować kilka razy. Te Porsche jest piękne, a to jest sam body kit, okej. To udało mi się kiedyś zgarnąć. No bo już kiedyś było, jak mówiłem. E, plan jest taki, że otworzymy sobie ich... Nie wiem w sumie ile. <laughs> Otwieramy po prostu. Oczywiście na start nie ma nic ciekawego, ale spokojnie, zaraz się rozkręci. Przynajmniej mam taką nadzieję. A, i oczywiście to jest dużo warte. Dziękuję, te ubranka. Tego się nie docenia, ale to jest dużo warte, naprawdę. O, no i patrzcie, ta jest na plus nawet. Yy, pięćdziesiąt majestików więcej. Spoko. Teraz wciąż jestem na minus, ale, ale, to jest kwestia czasu oczywiście. Tą animację już mam, więc jedyne co mogę zrobić, to ją właśnie sobie sprzedać potem za majestiki. Kolejna animacja, raczej też posiadam. A jednak nie, okej. Hmm. Niedobrze. Ale spokojnie, dopiero się rozkręcamy. Zaraz będzie fajnie. Znowu animation. Zobaczcie, kurde, jak to Bugatti mi się trafi, to może nawet nie warto tego odbierać, tylko po prostu sprzedać za majestiki. No bo trzydzieści koła to jest warte. Tylko trzy tysiące, ten osiemset, nie? Ale ten jak się trafi, trzydzieści koła majestików. To jest mnóstwo. Coś czuję, że będzie potrzebna runda numer dwa za kilka dni. No bo kurde, te Bugatti wiadomo, było fajne, ale najbardziej liczę na Sennę i Sennę odbieram. Bugatti może polecieć na majestiki, ale Senna? Nie. Ej, ten też. Predator mi się przydał. No dużo jest fajnych. Eee, dobra, odbieramy oczywiście. Niestety majestików nie możemy za... E, Boże, majestików. Właściwie szarków nie możemy za majestiki e, sprzedać niestety. A szkoda.
Odbieramy oczywiście to. Hmm. No, więcej, nie? Nie jest dwanaście koła, tylko dwadzieścia pięć, więc trzeba się cieszyć. E, te raptory, zobaczcie, czy tam predatory, też warte są dużo. siedemnaście koła majestików. Otwieram, aż trafi się jakiś pojazd. E, majestiki. Zawsze coś. A, kapcie. Nie jestem fanem. Akurat kapcie za wiele warte raczej nie są. Koszulka ta raczej też nie. Najbardziej plecak jest dużo warty. Może te abibasy, <laughs> e, te gogle albo słuchawki też coś mogą być warte. Ale koszulki raczej nie. To jest do przepalenia potem na majestiki. Dobra, odbieramy. Halo, gro, jakikolwiek samochód potrzebuję od ciebie. Nie jest to samochód, ale się nie gniewam, bo trzysta. No to minimalnie mamy stratę, ale minimalnie. Dobra, ale jest lekka przesada, nie? Hmm. Gro. No dobra, wróćmy do majestików, ok? Już hajsów nie potrzebuję, naprawdę. Mimo że w poprzednim odcinku wydałem mnóstwo pieniędzy. Nie potrzebuję ich. Naprawdę. O, majestiki, spoko. Minimalnie na minus, ale to jest zawsze szansa na to, że będzie samochód tu za rogiem. Tak? Albo i nie. Hmm. No wiecie, jest zniżka na transport, prawie samochód. <laughs> Dobra, ale plus jest taki, że jest coraz lepiej. Takiego szarka jeszcze nie miałem. I takich butów też. Yy, wcześniej miałem w innym kolorze, więc naprawdę jest coraz lepiej. Wszyscy praktycznie rezygnują przy największą wygraną. Ja nie popełnię tego błędu. Otwieram, aż trafię samochód. I to samo zrobimy z tą drugą skrzynką. <laughs> No. Trochę to potrwa, co prawda, ale spokojnie, mamy czas. Najbardziej mnie irytuje ta animacja, że jest. Ja muszę czekać pół dnia, aż trafi się Shark. No nie chcę tego oglądać. Animacja też. Chociaż animacja przynajmniej yy, potem jest do przerobienia na Majestiki, a Sharki nie, jak mówiłem. Jest! Dobrze! Ja pierdolę, w końcu. Mamy to. cztery majestików jest warty. Nie jest prawda, co prawda senna, ale jest to jakiś... Nawet nie wiem sobie, co to jest. W realu. Eee, odbieram od razu i sobie go testujemy. Let's go! Tak się prezentuje w giereczce. Trzeba oczywiście go jeszcze lekko przytuningować. Los do Customs jest wolne. Więc od razu wjeżdżamy, zmienimy kolorek na niebieski. Eee, może nie taki, tylko taki bardziej jak już. Eee, jasny, metaliczny, metaliczny. Bogaty metaliczny. No raczej, że bogaty, a nie bogaty. Dobra, ten jest git, powiedzmy w miarę.
Mm, no, zwykła paleta. No nie wiem, taki niebieski chyba będzie git. Dobra, bierzemy. Eee, kolor, no jeszcze raz wybieram ten. Gotowe. U dołu on ma bodycita. No i tutaj na zderzaku, no ale cóż. Trochę mi się nie podoba z tym bodycitem. Mogę go zdjąć w sumie, ale nie, zostawię w ten sposób, bo wiecie. Powinno to w teorii zwiększyć wartość tego samochodu. Podjedziemy sobie na złom przy okazji. Sprawdzimy, ile on jest tam wart, ale oczywiście yy, złomować go nie zamierzam, dlatego że ten samochód trafi do któregoś z was. Tak jest. Wystarczy, że napiszesz komentarz i ten samochód trafi na twoje konto na trzydzieści dni. Zapytasz, co muszę napisać, aby dostać ten samochód. Nie mam pojęcia, napisz cokolwiek, a ja po prostu drogą jeszcze nieznaną mi nawet wybiorę któryś z tych komentarzy i dam samochodzik. Prosto w ręce, a raczej kluczyk prosto w ręce, który daje dostęp do samochodu, więc mi na jedno wychodzi. Eee, trzy miliony! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dokładnie trzy miliony. Więc w sumie nawet się opłacało. <laughs> Opłacało się nawet właśnie ten. Bo w miarę szybko mi wyleciał. A oczywiście pamiętajcie o tym, że ja dostałem mnóstwo animacji. Eee, także ubranek. I mogę sobie je przepalić i łączyć tak naprawdę ten samochód, ile wydałem. Startowałem chyba z piętnastoma kołami, mam trzynaście, bar-, yy, prawie... Boże, wydałem trzynaście, a tak naprawdę dwanaście, bo mam prawie tutaj pełny, powiedzmy. A jak wejdę jeszcze w przedmioty i wejdę teraz w, mm, oczywiście, odzież. Nie wiem w sumie, która jest tego, co wydropiłem. Nawet jakieś buty były. Jakaś koszulka jest, ona chyba jest jakaś starsza. E, to na pewno wydropiłem dzisiaj. E, to wydropiłem dzisiaj. I wydropiłem jeszcze dzisiaj te. Dobra. No i chyba tyle z tych. Jeszcze były animation. E, animation, animation. Where is animation? Skiny? No raczej nie. No dobra, ale gdzieś to mam do sprzedania. Nie, we wszystkich przedmiotach muszę szukać. Ale były, właśnie to była, była zniżka pięcioprocentowa. Eee, więc tak naprawdę, jakbym to sprzedał wszystko, już nie będę szukał dalej, no to za dziesięć koła wydałem na to. dziesięć koła na, za samochód, który jest warty trzy miliony. Chyba jest to uczciwa wymiana. Teraz nadszedł czas na skrzynkę nową. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jest ten, w G T A to jest chyba Wagner. Tutaj mamy jakiegoś McLarena i to jest P S, który mi się podoba, ten oczywiście także. Tu jest jakaś Ferrarka, mniej mi się podoba. Tu jest B M W, no to wiadomo, że chcę.
Jest yy, tutaj, o, to jest ważna sprawa, bo podobno teraz jest tak, że jeżeli pojazd jest właśnie ten więcej warty z bodykitem, to także jest więcej warty na złomie, więc ten pojazd, mimo że nazywa się tak samo, no to ta wersja z bodykitem jest więcej warta. I to tyczy się każdego pojazdu. Są skiny na bronie. Ej, to jest zajebiste. Tylko właśnie szaro bym chciał. No, i te buty też oko w sumie. Okulary także całkiem niezłe. Skiny to akurat już mniej mi się podobają. Jest animacja. Są samochody, także tutaj inne widzę. Jeszcze więcej samochodów. Niektóre są właśnie w wersji z bodykitami, które są pojazdy z G T A zwykłe. Mm, teraz mnie interesują. Animacje oczywiście. Dobra, więc yy, jedymy chyba, nie? A jest Majestic Premium także się może trafić, fajnie. Jest dobra sprawa. Mm, także na dziewięćdziesiąt dni nawet. Więc jedymy. O, sto osiemdziesiąt! Dobra, lecimy. Otwieramy, aż trafi się jakiś samochód. Oczywiście taki samochód z dopiskiem R L. Yy, no bo pojazdy bez R L na Majesticu no nie są zbyt dobre, nie oszukujmy się. Let's go! No, no i mamy pierwszy samochód, ale nie jest to samochód niestety, który my chcemy. Mm, pogniewamy się. A może i nie, zobaczymy. No ta Ferrarka. Albo ten kurde Wagner, Norma. Czy jak to tam się zwie. Też byłby spoko. Nie chcę tego. Mm, no gru. Ej. Może gdzieś muszę wybłagać. Mm, no prawie na plus wyszliśmy. Z tą kamizelą. Więc spoko. Znaczy prawie na plus. O! Dobra! Szybko poszło. No ale jest to pojazd no taki, taki, taki średni bym powiedział, tak średnio. Więc ja sobie odpuszczam, tylko nie będę odbierał. Tylko chcę wydobyć jakiś jeden dobry samochód, który powiem, że ej, on jest niezły. Więc zmieniłem zdanie, nie? Ej! I teraz to na plus! Mogę to sprzedać za tysiaka, więc jestem więcej na plus. Dwie skrzynki mi to zwróciły tak jakby. Nice! No ta mi już kurde bardziej się podoba niż ta przy... Ej, no! I znowu to samo! Kolejny? Czy mi się zdaje, czy na tej skrzynce wyjdę na plus? Jak na razie jest dobrze. No teraz trochę gorzej, nie? Ale tam było nieźle. Lecimy cały czas. No. Pochwalisz raz. Raz pochwalisz. I masz za swoje. Ja pierdzielę, no. Dawaj, gro. Tym razem się uda. No nie. Dobra, minimalna strata. Raczej koszulka za wiele nie warta na rynku. Ale... No minimalna strata, więc to najważniejsza. O.
Ech, Gro! Już cię chwaliłem trochę. Proszę, daj mi coś, żebym mógł powiedzieć, że hej, jesteś fajna, Gro. Kurwa! Nie miało tak być! <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No. Kumplami z tą grą nie zostaniemy chyba. Please! Please! No, bo było fajne. No dostałem jeden samochód, ja powiem na tym zaprzestać. O! Dobra! Jednak jest git. Jest zajebiście. <laughs> Dobre. Fajne, fajne, fajne. Ale szukamy czegoś innego jeszcze. Ej, naprawdę! Ta skrzynka regularnie oddaje. Regularnie oddaje. I to mi się podoba. No, dobra, teraz nie oddała. Ale! To był wypadek przy pracy. Wypadek przy pracy, spokojnie, ludziska. Uspokójcie się. Zaraz będzie fajnie. Zaraz będzie fajnie, fajnie, fajnie. I tuż po tej oczywiście. No bo to oczywiście odbieramy. Hmm? Nope. To nie jest to, czego potrzebujemy. Chociaż wiadomo, jest y, szansa ogromna, że taka zniżka może się zwróci, jak ją użyjemy, nie? Ale jednak ja celuję. O, pierwsza animation. Słodki trzmiel. Hmm, co to jest? Nie wiem. Jakaś bluza, ale z czego ona jest? Do czego nawiązuje? Tego się niestety nie dowiemy. Mamy szarka. Mhm. I kolejnego szarka. No ewidentnie trzeba było się zatrzymać wcześniej. <laughs> Zresztą nie, no. Dostałem rejestrację. Dostałem y, też ten winyl. Jest całkiem git. Nie ma co narzekać. No, jest sokoła teraz. No, tego jeszcze nie było. Zbieramy. I działamy dalej. Shark. Gro. Please. Widzisz, wystarczy poprosić. Teraz. Proszę cię, Gro, o samochód, który jest fajny. W najbliższych pięciu skrzynkach. Dobrze, teraz jest animacja. Jest gitara. No bo, jak mówiłem, w najbliższych pięciu skrzynkach będzie coś ciekawego. Niekoniecznie samochód, ale coś ciekawego będzie. Animacja. No to jest fajna rzecz, ale jednak wciąż potrzebujemy czegoś nieco innego. No, kurwa! Yeah! <laughs> Mamy to! Tylko że zielona akurat. Ale to jest niezłe. To może być sporo warte. Więc to odłóżmy. Niech leży we kół i czeka na jakiegoś kupca. No kurde, szkoda, że nie szara, nie? No zielona mi się nie podoba. A tak ogólnie, no fajne, no nie ma co się oszukiwać. Hmm? Winyl? Okej. Dla jakiego samochodu w ogóle to jest ten winyl? Dowiemy się? Raczej nie. Ale ogólnie winyle są do kilku samochodów naraz. Pewnie do któregoś z tych skrzynek zająć życie. No bo to jest ogólnie oznaczenie jakieś specjalne. Ten winyl.
O! Animation! Tylko szkoda, że akurat z tych złotych to mi się trafiło. No ale okej, nie narzekam. Jestem dobrej myśli. Cały czas jestem dobrej myśli. Przelatuję te samochody cały czas mi przed nosem. No. <laughs> Dobra. Jeszcze chwila, jeszcze moment. To będzie tego warte. Akurat to nie jest to. Ale zaraz dostanę to, co, tego, czego oczekuję. Jeszcze nie wiem, czego oczekuję, ale zaraz to dostanę. Na pewno. Tak? Mm, tak, właśnie tego oczekiwałem. Tej animacji jeszcze nie mam. A właśnie chcę wszystkie animacje skompletować, więc to jest to. No bro. Jeszcze raz. Please. No błagam cię. A, to jest animacja, której jeszcze nie mam. No i to się zgadza. Odbieramy. O. Zniżki piętnaście procent także nie miałem, więc zobaczcie. Już przestały lecieć powtórki. Teraz mam same nowości. Oprócz tego, bo ta już była. Jak nam odbierz, to co się stanie? No odłożyło mi do tego. Do przedmiotów, okej. Przepraszam. Jestem spokojnym człowiekiem. Przeważnie. Naprawdę jestem spokojny. Czemu to mi się trafiło? To jest jakby do zestawu jakoś? Do tego? Zielonego? <laughs> Jako tako może będzie pasował. O, naprawdę jestem spokojnym człowiekiem. To jest samochód kolejny, który wydropiliśmy, ale po raz kolejny jest to samochód, którego nie chcę. Nie chcę go. Daj mi coś. A. Ech. Kolejny samochód. Cieszę się z tego faktu niezmiernie, albo nawet niewymiernie. Nie da się tego zmierzyć, się bardzo cieszę aktualnie. O, proszę bardzo, nie miałem tego, a teraz już mam. No, gro! Tego nie mam, ale nie chcę. A S P S, a wcześniej były te spodnie S P S, to do tego jest zestaw. Okej. Oh, yeah! Shark! Fantastycznie! Będzie na upgrade samochodu, który właśnie teraz wydropię. Też jest na upgrade samochodu. Jeszcze raz, jeszcze jedna. Naprawdę, ostatnia. Niemal ostateczna. E, no kurwa, to jest akurat dobre. To jest zajebiste wręcz powiedział. Majestic Premium to jest rzecz, o której zrobię wam osobny materiał, bo to jest zajebista rzecz. Fajne profity nam daje. Okej. Nie potrzebuję. Tego nie mam chyba. Okej, już mam. Ech.
Naprawdę. Dzisiaj jestem najspokojniejszym człowiekiem na ziemi. Nic mnie nie zdenerwuje. Absolutnie nic. Zniżka? Zajebiście, że zniżka jest. Spodnie? Tym bardziej lepiej. Winyl? Kurde. Chyba taki akurat mam akurat. <laughs> Hmm, zniżka. Nice. O, jeszcze lepiej. Dawaj to. No! Dominator Pisłaser! Na ten samochód akurat czekałem. Tyle na ciebie czekałem w samochodzie. W końcu cię mam w swojej kolekcji. Będę trzymał się je tam wiecznie. Chyba że się sprzedam na złomie albo gdzieś indziej. Hmm, nie wytrzymię. Spokojnie, dopiero się rozkręcamy. Zaraz będzie wszystko ogarnięte fantastycznie. Jest git. Zbieramy. Kolejny szark. Kozacko. Naprawdę. Szarki, fajna sprawa. Uwielbiam szarki. Animacja? Tej akurat nie mam. Ogólnie wszystkie animacje chcę zdobyć, więc bardzo cieszę się, że mi wylatują. No, i zniżki także wszystkie chcę mieć. pięć procent, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, wszystkie chcę. Majestic Premium na siedem dni, trochę mało. A lepiej tyle niż nic. Go dalej. I co my tu mamy? Aha. Hmm. Jeszcze jedna. Tutaj fajnie, tutaj fajnie. Tu nie fajny. To też nie fajne. Znaczy nie, szarki, my lepsze. Tylko szarki chcę. O, kolejny szark. Jeszcze nawet większy niż poprzedni. Kurde. Jeszcze jeden szark? Naprawdę, ja wyjdę jako milioner. Bo byłem na początku milionerem, więc także wyjdę jako milioner. To ma sens. Tą animację mam, ale gra chce się upewnić, że mam, więc mogę dać odbierz i widać, że mam. I teraz Majestic wie, że już nie chcę. Ale spodni jeszcze nie mam. Biegam bez spodni, gra mi sugeruje, że mnie założył. Słusznie. Hmm. Drugich nie potrzebuję, bo będzie już zbyt ciepło. Tą animację mam. Jakby co? Gro, powtarzam ci. Animację tą mam. Nie potrzebuję jej, potrzebuję jakiejś innej. I Majestic Premium mi dajesz. Zajebiście, to możesz mi dawać ile razy chcesz. Wszystkie bardzo chętnie przygarnę, to jest jedna z lepszych nagród, która może tutaj wypaść, naprawdę. Majestic Premium jest kozak. I buggy nie jest kozak, bo jest zbugowane. Wiecie, bo jest buggy. <laughs> Haha, nie mogę ze śmiechu. Mmm, shark. Nice.
One more time. Zajebiście, Samwan. Także chciałem mieć. Już mam. Więc jestem szczęśliwym człowiekiem. O wiele szczęś- szczęśliwszy niż byłem na początku. O! Drugi Samwan. No, zajebiście. Tego właśnie potrzebowałem i właśnie to dostałem. Wow! Kolejne buggy, które jest buggy. Jeszcze lepiej, naprawdę. Mm. Mam spodnie, nawet dwie sztuki, ale nie mam jeszcze na przykład czapki. A z tą zniżką jestem w stanie kupić o pięć procent taniej. Brawo! Brawo! Wciąż nie jest to pojazd, który mi się jakoś dobrze bardzo podoba, powiedzmy. Ale jest coś. Odbieramy. Koniec, proszę państwa, <laughs> openingu. Przemalujmy sobie typiarza na biało. W jakiś jest Dodge. Więc może jednak jest całkiem niezły trop. Bierzemy, zapłać gotówką i wyjeżdżamy. Bo ten gościu za mną jeździ, nie mam pojęcia czemu. Musimy go zgubić i udać się na stację benzynową. Zatankujemy sobie go na maksa, no bo oczywiście ten pojazd także trafi do waszej kolekcji. Na trzydzieści dni oczywiście. Wypoży... Ej, dodali dźwięk tankowania! O kurde! Ale jaja! No i patrzcie, jeździ za mną. Ta, wracając. Piszesz dowolny komentarz i ten samochód trafi do two... W twoje ręce po prostu trafi. Zapytasz, czemu on jest taki dobry? Bo jest mój, po pierwsze. Po drugie, jest to S U V, całkiem potężny i zgaduję, że ma duży bagażnik. Tak przynajmniej by wychodziło z tego, że jest S U V-em. Zaraz sobie to sprawdzimy. Tylko podjedziemy w jakieś bezpieczne miejsce. Gość mnie chyba już nie goni, przestał. Sprawdzimy oczywiście, na złomie ten pojazd jest wart. Ja będę kiedyś chciał go sprzedać, chociaż kurde, w prowadzeniu, mimo że wygląda na pojazd ciężki, jest całkiem przyjemny. Zobaczmy ile. Na złomie. Yy... Aha, trzysta tysięcy tylko. A poprzedni był warty trzy miliony, nie? Trochę mało. Dobra, zobaczmy, jaki ma bagażnik. Bagażnik ma sto dziesięć kilo. Okej. No i tyle, proszę państwa. Jeżeli chodzi o dzisiaj, wbijajcie na Majestica i zgarniajcie te samochody ode mnie. A ja się już żegnam. Cześć, elo!